Dlaczego nikt nie mówi o kryzysie paliwowym w Rosji? Nie zrzucajmy winy tylko na sankcje, problem jest znacznie głębszy. Jedna katastrofa zmieniła wszystko. Kryzys paliwowy w Rosji to już nie tylko nagłówki gazet, to realny problem, który dotyka codzienne życie. W wielu regionach obowiązuje limit 10 litrów paliwa na stacji. Kolejki na stacjach benzynowych się wydłużają. Ceny na czarnym rynku szybują w górę. Wielkie rozwiązanie Kremla? Awaryjny pociąg z paliwem z Białorusi. Ale pod Smoleńskiem doszło do katastrofy. 12 cystern wykoleiło się i eksplodowało, wywołując gigantyczny pożar. Tygodnie ukraińskich ataków na rosyjskie rafinerie zmusiły Moskwę do zakazu eksportu i wprowadzenia racjonowania. Ale oto sedno sprawy. Prawie całe paliwo jest teraz transportowane jednym korytarzem z Białorusi, co stanowi ogromny strategiczny punkt krytyczny. Ten jeden wypadek sprawił, że czołgi i ciężarówki otrzymały nakaz oszczędzania paliwa. Artyleria stoi bezczynnie, a nawet ewakuacje medyczne zostały wstrzymane. Jeden wypadek kolejowy i nagle rosyjska machina wojenna zaczyna zwalniać. Mówi się o reakcji łańcuchowej.